Creatures lie here, looking through the window.
Cześć, z tej strony Kinetyk. Trochę ciężej będzie mi nagrywać, bo nagrywam trochę w inny sposób, stojąc za statywem, ale dobra. Dziś kolejny odcinek z trików z balisongiem. Tak jak prosiliście, dziś pokażę Wam coś trudniejszego, mianowicie taki trik. Aby wykonać ten trik, trzymamy za rączkę od tępej strony noża, czyli za tą. Trzymając za nią, wykonujemy taki wymach, aby ten nóż sobie tak siedział, nie? Coś takiego. Wymach i potem po wymachu wskazujący palec, ten, który tutaj sobie siedzi, cofamy tutaj przed rączkę. Czyli stąd leci on tu. Następnie cofamy nóż, czyli tyk, palec, cofam nóż i teraz muszę obrócić nóż o 360 chyba, tak, 360 i w tym celu muszę wsadzić kciuka, który tutaj sobie siedzi, zazwyczaj tutaj pod tą rączkę, pod tą dolną rączkę, aby tym kciukiem sobie pomóc i pchnąć ten nóż w tą stronę. Jeszcze może od początku, bo to może być trochę skomplikowane. Czyli wymach, palec przekładam, cofam tutaj. Mogę sobie delikatnie trochę podnieść tym palcem nóż, żeby kciukiem był łatwiej złapać. Kciuka daję tu i wykonuję taki obrót. I potem to łapię. Czyli tak, kciukiem tutaj i obracam. Nie mogę tego wolno zrobić, bo nie wyjdzie mi. Tak, tak i tym kciukiem tutaj obracam. Trochę wprawy, ale myślę, że nie wiem, od 10 minut do godziny się nauczycie. Zależy jak załapiecie. Czyli wychodzi coś takiego.
I w drugą stronę. No i w drugą stronę. Tak. Nie wiem, czy to dobrze wytłumaczyłem. Myślę, że tak. Jeśli nie, to piszcie w komentarzach, to nagram drugi odcinek z tego, ale myślę, że załapiecie. No i w tym momencie już jest fajnie, ponieważ możemy, <clears throat> znając na przykład tylko ten, co pokazywałem i trik z drugiego odcinka, czyli dwa triki, to możemy już jakąś fajną kombinację zrobić. Na przykład zaczynając z tego, co ostatnio robiłem, czyli w drugim odcinku, czyli obrót wokół kciuka. O ten. Tylko nie zatrzymuję, nie zamykam potem noża tutaj. Tylko w tym momencie już zaczynam ten trik, co pokazywałem, czyli pyk i pyk, tak? No i z tego wszystkiego powinno wyjść coś takiego. Tutaj będzie adnotacja do tego triku, co na końcu wykonałem tej kombinacji, czyli tego. Ups. No i chyba to by było na tyle. Ta kombinacja, no to nie wiem, czy chcecie, ale to nic innego jak pokazywałem właśnie, czyli ten drugi trik z General Over, obrót na kciuku i z tego momentu już wkładam tutaj ten palec kciukiem od dołu, łapię i tutaj ten trik, co będzie w adnotacji albo w opisie filmu.